Witajcie, to iMiszczFUN, no i dzisiaj zagramy sobie deckiem, który jest to Giant Barrel Deck. Jak widzimy, mamy tutaj princeskę, jeszcze archerki, Mega Miniona Skarmię, Lightninga i Arrowsy. Według mnie e, tutaj nie ma zbytnio co zmieniać, jedyne co możemy na przykład dać za princeskę, to możemy dać Dart Goblina, jeśli no po prostu jej nie mamy. Jeszcze co mogę tutaj według mnie no, można zmienić, no to na przykład jeśli nie chcemy, znaczy jeśli mamy tą princeskę, a archerki niezbyt lubimy, możemy dać Dart Goblina za to. Em, albo Spear Gobliny. To są według mnie najlepsze zamienniki. E, Jak już ktoś nie ma tej Jungle Areny, areny według mnie no jedyną opcją, e, którą byłoby można dać za princeskę, jest to Bomber. E, No i według mnie to jest chyba na tyle, albo jeszcze tutaj Fire Spirit. Ale sądzę, że tutaj już nie ma zbytnio co zmieniać. Za Lightninga można dać Fireballa, ale to będzie się o wiele gorzej sprawowało. Em, więc tak, dzisiaj zagramy sobie tym. E, no więc tak, nie przedłużając, zaczynajmy. Jak widzimy, mam Snow Peaka, level siódmy, według mnie jest to bardzo dobry, e, dobry poziom. Jak widzimy, level dziewiąty, tutaj gramy z nim. Super Clan, no widzimy jak super, że tak nisko siedzisz na takim levelu, dobra. Em, dam sobie Gianta, em, no i teraz rzucimy za nim zaraz archerki. Jak widzimy, tutaj pomarnował trochę eliksiru, my się będziemy tylko cieszyć z tego good luck, no i wyłączamy emotki. Idzie sobie tutaj teraz pięknie Giant, teraz Princeska. E, No i jak rzuci coś jeszcze, możemy sobie rzucić Lightninga. Em, No albo, bo tak to sądzę, że nie będzie zbytnio sensu. Dobra, zrobimy coś takiego. Em, No i czy tutaj, no niestety nie padła Walkiria, ale już jest blisko do śmierci i teraz rozwalimy ładnie przeciwnikowi jego wieżę. Zobaczcie, co się stało tutaj. I wszystko padło, przeciwnik widzimy tutaj nie wie chyba zbytnio, co się stało. Rzucimy teraz sobie Skeleton Army tutaj. No i powinniśmy sobie poradzić raczej z Wizardem. Ach, troszkę jeszcze, troszkę nie najlepiej poszło. No i czy teraz się wybronimy? Niestety mamy teraz bardzo mało eliksiru i nic nie zrobimy. No trudno. Doszedł. Musi się raz na rok tak stać, no niestety. Dobrze, rzucimy Goblin Barrela, żeby powstrzymać tutaj tego Gianta. No niestety, no nie mówcie, że się nie uda. Się chyba nie uda, ale zaraz powinniśmy sobie jeszcze tutaj poradzić. To jeszcze nie jest przecież koniec ataku. E, powiem wam, że tym deckiem Troszkę sobie tutaj pograłem i po prostu według mnie on jest świetny. Nie znalazłem jeszcze lepszego dla właśnie dla moich poziomów, ogółem dla Royal Areny, Snow Peaka, właśnie dwa tysiące trzysta, dwa tysiące, według mnie to jest najlepszy deck. E, to jest według mnie, bo jeśli wy nie umiecie tym grać, no to trudno, ja nic nie poradzę. E, każdy grać, każdy gra tym, czym umie, a jak nie, a jak chce czymś grać już tak bardzo, się uczy tym grać i tyle. E, po prostu każdy ma swój styl gry. Według mnie. E, no okej, teraz rzucamy Giant, Giant, dwa Gianty. E, no i teraz przeciwnikowi będzie to trudno wybronić. Rzucimy Goblin Barrela tutaj sobie. E, no i mamy jeszcze tutaj Lightninga, za chwilę rzucimy. O, proszę bardzo. Siup, siup, siup. Pięknie. Okej, dobra. Teraz co my tutaj zrobimy? Czy strzałki to zabiją? Czy strzałki, strzałki, strzałki? Niestety strzałki tego nie zabiją. Dlatego rzucimy sobie tutaj tak. Giant, żeby od tutaj uwagę właśnie wziąć Wizarda i e, Giant Skeletona. No i teraz po, wystarczy nam Lightning i wygraliśmy. Boom. No i to było ładny meczyk, good game. E, no i przejdziemy sobie teraz do następnego meczu. Żeby nie było, ja coś jestem nadal w polskiej dumie, to jest po prostu moje drugie konto. Okej, dobra, więc otworzymy sobie tutaj goldzika i może nawet dzisiaj uda nam się crown, crown otworzyć, zobaczymy. E, mamy tutaj, to jest Chińczyk, to jest Chińczyk. Też nie musi być Chińczykiem, może wybrał sobie po prostu taki nick po chińsku. No nie wiem. Dobra, dajemy princeskę. Gdzie Wizard? Wizard jest dosyć, powiem wam, że... O... Okej, tego się nie spodziewałem po osobie, która jest na arenie... Ech, na Snow Peaku. Nie, naprawdę, ja się tego nie spodziewałem, że ktoś taki ogromny błąd zrobi, ponieważ jest to tak naprawdę błąd osób, które są na Goblin. Jak to był Goblin Stadium, no a tak to naprawdę nie spodziewałem się takiego ogromnego błędu. No ale cóż, my się przejmować tym nie będziemy, princeska tutaj i rzucamy nasze kochane archerki, czyli jedne z najlepszych kart w grze. Według mnie jedna z najlepszych kart w grze. E, no i może się okazać, że dostaną nawet nerfa. Jak widzimy, tutaj nie zabił naszych archerek. E, no i w dodatku rzucamy sobie Goblin Barrela. E, no i jak widzimy, poradziliśmy sobie bardzo dobrze. Hmm, rzucimy sobie strzały.
No i zobaczymy, co my teraz sobie zrobimy. Jesteśmy, powiedzmy, że na remisie, jestem trochę bardziej do przodu, ale ogółem jest to nawet wyrównana walka tak naprawdę na tą chwilę. Ponieważ on ma tutaj level dziewiąty, przez co będzie mógł, <laughs> przez co będzie mi trudniej rozwalić jego Kinga. No ale z jednej strony ja już mam aktywowanego Kinga. No więc nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Yy, może damy sobie Lightninga tutaj, żeby Wizard nam nie przeszkadzał. Yy, no i dobra. Teraz może rzucimy sobie go. Wiecie co, ja mam pomysł, żeby rzucić princeskę. Tak, to według mnie będzie nawet dobry pomysł. Zużył Fireballa. Ojej, oj. Teraz zrobimy takie coś. No dobra, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Ojej, oj, oj, po co te strzały rzuciłem? Nie były potrzebne. Ojej, oj. No i jesteśmy naprawdę bardzo, ale to bardzo wyrównani. No, nie podoba mi się to. No ale sądzę, że jeszcze jest szansa na odrobienie tego. Jeszcze mamy troszkę. dwadzieścia trzy sekundy, dwadzieścia cztery. Lightning. No dobra. Goblin Barrel, teraz ostateczny Goblin Barrel tak naprawdę. I zobaczymy, co się wydarzy. Arrowsy i hopa, nie były potrzebne, ale no warto, jeśli mamy stracić walkę, to lepiej stracić trzy eliksiru niż cały mecz. Okej. Rzucimy Gianta z tyłu tutaj. Mm. No i okej. Mamy princeskę. Mamy archerki. Niestety, no już nas prawie wybił. Ale spokojnie, jeszcze mamy sporo eliksiru. Damy tutaj Skeleton Army. Damy tutaj Goblin Barrela. Damy kolejnego Gianta. Princeskę. I sądzę, że albo teraz będzie remis. E, chyba będzie remis, tak sądzę. Chociaż nie, no będzie remis. E, sądzę, że no nie wiem. Albo, albo. No nie wiem, nie wiem, będzie remis chyba. A... No dobra, jednak, jednak tutaj udało mu się good game, ale no cóż, jedna przegrana to nie jest wcale tak dużo. W sumie siedzę i tak na bardzo wysokiej arenie i widzicie, że sobie radzę. Skoro jeszcze mam niby level ósmy, ale jak widzicie, no kart to są bardziej na level siódmy, więc to, że Arrowsy mam tutaj na level ósmym i to nic, więc według mnie jest, jest w porządku.
War. Kings the War. Okej. Damy archerki na splita sobie teraz. E, no i zaraz rzucimy sobie pewnie Mega Miniona, tak jak myślałem, Dark Giant, znaczy nie myślałem, ale myślałem, że właśnie będę musiał rzucić sobie Mega Miniona. No i jak widzicie, idzie Giant i niestety idą nienawidzone przeze mnie Elite Barby, jak i przez wielu graczy. E, ten nerf nic nie zmienił kompletnie, e, tylko że jeszcze więcej tak naprawdę osób gra Royal Giantami. Niestety strzały tutaj naprawdę były dosyć średnio wykonane, znaczy średnio rzucone. E, no ale dobrze. No sądzę, że i tak idzie nam w porządku. Archerki, Mega Minion, no i balon nie powinien dolecieć. Niestety zada dead damage, tak jak mówiłem. E, no i Mega Minion widzę, że otrzymał od tego obrażenia. Niezbyt to mnie cieszy. Ma tornado. Um, ciekawe, ciekawe. Mało osób gra tornadem, więc to może być dosyć tak naprawdę, no ciekawe. Zobaczymy, jak wykorzystać tornado. To jest bardzo taka karta dla najlepszych graczy, szczerze, ponieważ tak naprawdę wymaga dużego skilla. Um, Giant skarmia. No i co teraz zrobimy? Są te light barby. Ale nie no, poradzimy sobie bez problemu. Strzałki, arrowsy. Znaczy strzałki, ojej, strzałki to są arrowsy przecież, nie? Tutaj Goblin Barrel. No i teraz będzie, może po wieży? No, no nie, no bo rzucił właśnie swoją hordę minionów. Dajemy princeskę. No i jest w porządku, w porządku. Trochę było bez sensu to tornado, bo nie zabiło to mojej princeski. Tutaj będziemy bronić naszą princeskę, e, ponieważ może nam się przydać również z archerką. E, damy sobie tutaj Goblin Barrela, e, Skarmia, princeska. E, no i padł przeciwnik, padł przeciwnik, jest dobrze. I teraz jedyne, co możemy zrobić, sądzę, że tutaj dać arrowsy. No i papa. Um, teraz musimy się tylko poobronić, ale hmm, nie wiem. Zmuśmy go, żeby tutaj zajął się naszym Giantem, bo jak się nie zajmie, to będzie po nim. I to było według mnie dobre zagranie. Tutaj lightning jeszcze, bum bum bum. E, rzucamy na naszą skarmię. No i przeciwnik przegrał. Good game. No i sądzę, że to byłoby na tyle. Możecie wejść sobie w taki fajny filmik. Um, sądzę, że Wam się spodoba. Możecie dodać mnie do znajomych, na fan, możecie tam fanpage'a odwiedzić. Linki w opisie. No i to było tyle. Smacznego i trzymajcie się. Cześć!